W grach bardzo ważny jest klimat, na który składają się szata graficzna, plastikowe elementy, figurki czy kostki. Niestety, producenci często zapominają o tym ostatnim elemencie. No właśnie, kostki. To tutaj zaczyna się historia dzisiejszego filmu. Lubicie klimaty Władcy Pierścieni i Elfów? A co powiecie na steampunk? Może Cthulhu albo Suicide Squad? Czekajcie, wiem! Japońskie klimaty zawsze są spoko. Q-Workshop to polski producent kości do gier, które wykonaniem, stylizacją i pomysłem zdecydowanie odbiegają od białego, rynkowego standardu z czarnymi oczkami. Producent ten wyszedł naprzeciwko osobom, które gry planszowe traktują jako coś więcej, aniżeli tylko dobrą zabawę przy stole. Firma, o której wspomniałem, dbając o pewien, wydawałoby się mało istotny szczegół, mam tutaj oczywiście na myśli kości, tworzy jednocześnie niepowtarzalny klimat, którego w grach nigdy za wiele. W ofercie znajdziemy mnóstwo pozycji, począwszy od standardowych zestawów, poprzez krasnoludzkie, a skończywszy na ciężkich, metalowych. Q-Workshop produkuje również kości na licencjach, dedykowane konkretnym grom, takim jak Pathfinder, Arkham Horror czy Batman Miniature Game. A jak to wygląda w praktyce? Prawie wszystkie modele kości posiadają twarde krawędzie, co negatywnie odbija się na ich zdolności do turlania się. Na szczęście producent w tym miejscu zadbał o graczy i oferuje nam skórzane kubki oraz drewniane wieże, ułatwiające uczciwy rzut. Jakość ich wykonania stoi na naprawdę wysokim poziomie i, podobnie jak w przypadku kości, mamy mnóstwo rodzajów tego typu elementów do wyboru. Po skończonej rozgrywce kostki można przechowywać we wspomnianych wcześniej kubkach lub sakiewkach. Tanio na pewno nie jest, ale w stosunku do cen niektórych gier to zaledwie ułamek tej kwoty. Tutaj należy zadać sobie pytanie, czy hobby, jakim są gry planszowe, należy do tych budżetowych? Osobiście uważam, że klimat jest bardzo ważny i jeżeli istnieje możliwość uczciwej dopłaty za lepsze wykonanie danego elementu, to czemu by nie? I mam tutaj na myśli nie tylko kostki, kubki na kości czy sakiewki, ale także malowane figurki, organizery czy inne akcesoria. No i pamiętajcie, rzucanie kośćmi w przeciwnika, szczególnie tymi metalowymi, może mieć nieprzyjemne konsekwencje. Tak więc, jeżeli kogoś nie lubimy, to zdecydowanie polecam te metalowe.
To nie był odcinek sponsorowany. Osobiście uważam, że jeżeli coś jest dobre, a przy tym jeszcze jest nasze, polskie, to dlaczego by o tym nie mówić lub tego nie wspierać? W przyszłym tygodniu zastanowimy się, czy czas to pieniądz, bo może opłaca się wydać trochę pieniędzy, żeby zaoszczędzić naprawdę sporo czasu. To tyle. Dzięki i do następnego razu. Aha, i bym zapomniał. Tutaj są jakieś inne moje wideo. No i przy kręceniu tego materiału nie ucierpiał nikt. Ze mną na czele. Na razie.